Dzień dobry, witam serdecznie, zapraszam na kolejny odcinek. Mamy tutaj ponownie nowe auto i ponownie zostało ono udostępnione przez wypożyczalnię samochodów Odkryj Auto. Jest to Seat Ibiza, czyli samochód segmentu B, jeden z najpopularniejszych samochodów, jeśli chodzi o wypożyczalnię, no i najpopularniejszy Seat. Jakie są ceny za wynajem, jaka jest cena tego samochodu, gdybyście chcieli go kupić, to wszystko po kolei, ale najpierw przejdziemy do miejsca, w którym się znajduję. Otóż zgodnie z nazwą wypadałoby, abym nagrał ten samochód gdzieś na plaży. Z tym, że dojazd na plażę jest troszkę utrudniony, w zasadzie wręcz nielegalny, tak więc stoję tutaj na parkingu, a tam daleko w tle, jak widzicie, jest jeziorko. Tak więc, prawdę mówiąc, nie trzeba jechać na Ibizę, zwłaszcza dzisiaj. Jest trzydzieści sześć stopni w cieniu. Jeżeli więc mieszkacie w Lipsku lub w południowej Polsce, no to prawdę mówiąc będzie tam cieplej niż w tym momencie na Ibizie. Chyba że mieszkacie w północnej Polsce, gdzieś na przykład w Elblągu, gdzie jest dwadzieścia jeden stopni, tak więc pakujcie walizki i heja na Ibizę lub właśnie do Lipska. Dlaczego napisałem na miniaturce Volkswagen Ibiza? Otóż nie bez powodu. Seat współpracował z innymi koncernami już przy produkcji pierwszej Ibizy, która pojawiła się na rynku w osiemdziesiątym czwartym roku. W tamtym projekcie maczało palce nawet Porsche. Jednak już od drugiej generacji Seat bardzo blisko związał się z Volkswagenem, który dostarcza platformy, części oraz technologie. No i w przypadku piątej generacji Ibizy, która pojawiła się w Genewie w dwa tysiące siedemnastym roku, nie jest inaczej. Samochód ten dzieli z Volkswagenem platformę o kodzie M Q B A zero. I uwaga, Seat nie jest takim biednym bratem, który dostaje coś w drugiej kolejności dopiero wtedy, gdy Volkswagen to sprawdzi na własnej skórze. Nie, tu jest całkiem inaczej. To właśnie Ibiza jest pierwszym modelem w grupie, który testuje nową platformę i to ona jako pierwsza wprowadza ją na rynek. Jeśli chodzi o piątą generację, no to ta platforma zmienia naprawdę dużo. Samochód jest aż o dziewięć centymetrów szerszy niż poprzednik, czyli czwarta generacja Ibizy. Jeśli chodzi o montaż tego samochodu, to jest on dokonywany w fabrykach w Hiszpanii oraz w Algierii. Tak więc niektóre osoby mogłyby twierdzić, że to są nadal Volkswageny, z tym, że różnią się tylko znaczkami, jakimiś tam małymi smaczkami stylistycznymi, no ale jak widać produkcja jest dokonywana daleko od Niemiec. Tuż przed odebraniem tej Ibizy z Odkryj Auto jeździłem jedenaście dni Toyotą Camry. No przesiadka niesamowita, niektórzy by mogli pomyśleć, że wręcz dramatyczna i na pewno nic mi się nie spodoba w tej Ibizie.
Otóż możecie się mylić, bo znalazłem dużo plusów nawet w tym samochodzie. Zaczynając od pierwszego, jeśli chodzi o zwinność tego auta, to można już zauważyć po kilkudziesięciu, kilkuset metrach, gdy zmieniacie pas ruchu. Samochód waży raptem tonę i naprawdę płynnie zmienia pasy. Czuć, że jest bardzo zwinny, jest dostosowany do takiego szybkiego życia w ruchu miejskim. Chwilę później, gdy spojrzycie na zegary, to rzucą Wam się w oczy te charakterystyczne krwisto-czerwone wskazówki. Bardzo ładnie one kontrastują z tłem, zwłaszcza w nocy. Taka charakterystyczna cecha tych Seatów, która według mnie jest dużym plusem. Kolejny aspekt również na plus to fakt, że ten samochód jest dosyć tani. I to zarówno jeśli chodzi o zakup, jak i wynajem. Do cen, tak jak mówiłem, przejdę pod koniec odcinka, ale warto dodać, że samochód jest również tani w ubezpieczeniu. No, o tym powiem, gdy przejdziemy do silnika. Auto jest również małe, ale nie na tyle małe, żeby się źle tutaj czuć. Dla mnie, przyznam, jest wystarczająco miejsca. Oczywiście jeśli chodzi o podróże w pojedynkę lub we dwoje. Plus pojawia się wtedy, gdy musicie takim autem zaparkować i pomimo braku czujników parkowania, parkuje się tutaj naprawdę dobrze. Można zaoszczędzić kilkaset złotych, czy powyżej nawet tysiąca na czujnikach parkowania, no i które mogą się okazać wręcz zbędne. No bo auto w zasadzie kończy się na tylnej szybie, no i prawie że na przedniej. Tak więc jeśli chodzi o manewry, no to brak tych czujników nie jest aż tak dużym problemem. Kolejna rzecz, jest to bardzo dobre auto na autostrady. Oczywiście te w Polsce. No i to też troszkę popatrzcie na to z przymrużeniem oka, no bo większość trasy, którą pokonałem na autostradzie A cztery, obowiązywało ograniczenie do stu dziesięciu. Ten samochód bardzo leciutko jest w stanie się rozpędzić do stu dziesięciu. No, przy stu dwudziestu jest już tam prawie cztery tysiące obrotów, przy stówce są jakoś trzy tysiące. Brakuje tutaj szóstego biegu. Ta skrzynia ma pięć, ale nadal jesteście w stanie jeździć po autostradzie bez problemu. Oczywiście to nie jest żywioł tego samochodu, gdyż jego żywiołem jest miasto, ale pomimo tego, nawet gdy się wybierzecie na autostradę, to nie spali on tam jakoś dziesięć litrów. Średnie zużycie, no to będzie się wahało tak w granicach sześciu do sześciu i pół litra. Kolejny plus, jeśli chodzi o silnik, no to to auto się bardzo szybko rozgrzewa. Wystarczy przejechać naprawdę niewielki dystans, krótką chwilę, patrzę, a tam już silnik rozgrzany na dziewięćdziesiąt stopni. A cóż to jest za silnik? Nosi on oznaczenie jeden zero T S I, co oznacza, że ma on litr pojemności, trzy cylindry oraz turbosprężarkę.
Generuje on moc osiemdziesięciu koni mechanicznych. No, kiedyś litrowe jednostki generowały znacznie mniej, trzeba było kupić coś większego. No plus tutaj jest również taki, że dzięki tej turbosprężarce mamy w miarę jakiś tam wysoki moment obrotowy, przynajmniej w porównaniu do wolno ssących jednostek sprzed kilkunastu lat. O kolejnych wadozaletach powiem, zaglądając do środka. Gdy po kilkuset kilometrach znudziła mi się troszkę jazda, marzyłem o autopilocie, o możliwości wypoczynku na tylnej kanapie i po prostu daniu autu możliwości, aby kontrolowało ten przejazd samemu, no to wymyśliłem, że włączę sobie muzyczkę. I wiecie co? Zaskoczyła mnie jakość tych głośników. Naprawdę są one na wysokim poziomie. Bas łupie niesamowicie. No, nie spodziewałem się, że w aucie tej kategorii może być taki system nagłośnienia już w standardzie. Przejdźmy do kolejnego aspektu, jeśli chodzi o tą kilkusetkilometrową podróż, a mianowicie do foteli. Powiem, że są one wygodne. Przynajmniej nie było czegoś takiego, że o, chciałbym już wysiąść, zakończyć ten przejazd. Nie, nie siedzi się tu jakoś super fantastycznie, ale są wygodne. Problem pojawia się jednak w tym miejscu. Jak widzicie, nie ma tutaj podłokietnika, tak więc przy kilkugodzinnej jeździe na autostradzie może to sprawiać problem, ale tak jak powiedziałem wcześniej, przecież autostrada nie jest żywiołem tego samochodu. To jest miejski bandyta. Tutaj tak często miesza się tymi biegami, że nie potrzeba żadnego podłokietnika. No właśnie, skrzynia biegów. Powiem Wam, że czasami jeżdżąc tym samochodem mam wrażenie, że jeżdżę jakimś motorowerem o pojemności pięćdziesięciu centymetrów sześciennych. pięćdziesiąt na godzinę, czy tam czterdzieści pięć, a trzeba zapiąć już piąty bieg. Postępując zgodnie ze wskazaniami tego komputerka tutaj mamy czterdzieści sześć na godzinę i już muszę zapiąć piąty bieg. Mam półtora tysiąca obrotów, wciskam załóżmy gaz w tym momencie w podłogę i nadal jestem na piątce. Komputer nie informuje mnie o tym, żebym wrzucił na przykład na czwórkę. Ale zróbmy taki inny eksperyment. Zwolnię sobie na przykład do trójki. Gdybyśmy chcieli bardziej dynamicznie przyspieszyć na trójce, jeżeli wciskamy gaz w podłodze, to ten system tak jakby nie poinformuje nas o tym, żeby wrzucić wyższy bieg, ale jak tak na trzy czwarte przyspieszamy, to już przy sześćdziesięciu na godzinę był komunikat, żeby wrzucić od razu na piątkę. Z trójki, czyli żebyśmy opuścili jeden bieg. No i tym samochodem tak właśnie się jeździ, dynamicznie przyspieszając na przykład w mieście. Jedynka, dwójka i od razu z dwójki można wrzucić na czwórkę, a czasami na piątkę, bo mając pięćdziesiąt na liczniku, dla tego komputerka jest to wystarczająca prędkość, aby jechać na piątym biegu. Tak więc możemy zrobić sobie taki start od zera. Ruszymy tak dynamicznie.
I zobaczymy, jak to działa. Oczywiście dynamicznie, na miarę możliwości tego samochodu. Mam pięćdziesiąt i wrzucam piątkę. I z tą prędkością możemy sobie robić cruising po mieście. No, szybciej się nie da. Tak więc fajnie by było, gdyby tu był automat. Wiecie co, to jest właśnie dobra baza. Samochód jest fajny, zwrotny, ale gdyby tu był mocniejszy silnik i właśnie automat, żeby nie musieć wachlować tymi biegami, no to, to już by była dobra opcja. No ale być może taka nikomu również nie będzie przeszkadzać. Pięta achillesowa to jednak dywaniki. Zarówno po stronie kierowcy, jak i pasażera mamy takie gumowe, co oznacza, że w niektórych butach może Was boleć pięta. Nie ma tu niestety tempomatu. No i szkoda, że nie ma tutaj takich naprawdę mięciutkich dywaników. Oczywiście to sobie wszystko możecie dokupić, no ale mówię o tym, jak jest wyposażony ten samochód w serii. Sprawdźmy jeszcze, czy schowek ma wady, czy zalety. Zobaczmy, jak się otwiera. O, przyznam, że jest cały wypełniony, a w ogóle nie tłucze. Otwiera się plastikowo. No jak widzicie, cały ten samochód jest z plastiku. Nie użyto tutaj praktycznie żadnych innych materiałów. No ale jakość otwierania schowka? Okej. Póki co tylnej części kabiny jeszcze nie testowałem. Nikt nie miał przyjemności, aby przejechać się ze mną siedząc w tym miejscu. Ale gdy zasiądę sobie tutaj, to powiem, że nawet przy mocno odsuniętym przednim fotelu jest wystarczająco miejsca, zwłaszcza na głowę. To jest najważniejsze, jeżeli z tyłu jest miejsce na głowę w samochodzie klasy B, no to ocena jest dobra. Spójrzmy teraz, jaki przebieg ma prezentowana Ibiza. Jak widzicie, niecałe siedemnaście tysięcy kilometrów, a samochód jest z marca tego roku, czyli ma raptem cztery miesiące. W środku nadal jednak pachnie nowością, nic nie jest tutaj zużyte. Nawet patrząc na fotele, przetarć żadnych nie ma. Na oparciu również nie widać żadnych uszkodzeń. No praktycznie nadal w zasadzie jest to nówka sztuka. Zajrzyjmy jeszcze do bagażnika. Zobaczmy, czy zmieści się tutaj deska surfingowa. Otwiera się on ze znaczka, bardzo intuicyjnie. No deska surfingowa na plażę na pewno się nie zmieści, ale zmieści się walizka. Ta duża wejdzie, raczej powinna wejść, nie powinno tu być problemu. Zobaczmy, co jest pod podłogą. O, mamy tutaj klasyczny zestaw, czyli koło zapasowe oraz lewarek.
Aby zamknąć klapę, używamy uchwytu po lewej lub po prawej stronie. Dobrze przemyślane, ale jednak trzeba tą klapę złapać jeszcze od góry. Teraz to nie problem, ale gdy nadejdzie taka pora roku, że ta klapa będzie brudna, no to troszkę szkoda narażać się na pobrudzenie dłoni. Przyszła najwyższa pora, aby poruszyć kwestie finansowe i odpowiedzieć na pytanie, ile trzeba dać za taki samochód. Wchodząc na stronę Seata, w dział z Ibizą możemy zauważyć, że model ten rozpoczyna się od niecałych pięćdziesięciu jeden tysięcy złotych. Problem pojawia się, gdy wejdziemy w konfigurator, gdyż ta wersja za pięćdziesiąt jeden tysięcy złotych to jest reference i nie jest ona w tym momencie dostępna w konfiguratorze. Gama modelowa zaczyna się od wersji Style, której cena jest troszkę inna niż na oficjalnej stronie modelu. Jeśli chodzi jednak o wynajem samochodu, no to tam problemów z cenami nie ma. Odkryj Auto, czyli wypożyczalnia, która udostępniła mi tą Ibizę do testów, oferuje samochody od pięćdziesięciu pięciu złotych za dobę, chociaż widziałem, że są również promocje i ceny zaczynają się od pięćdziesięciu jeden złotych. Jeśli chodzi o Ibizę i podobne tego typu samochody, no to ceny zaczynają się od sześćdziesięciu sześciu złotych za dobę, tak więc nadal jest to niewielka kwota, no i nie dziwi popularność tego modelu. Dajcie znać, co myślicie o tym samochodzie, o Ibizie na czterech kołach, czy jednak wolelibyście Ibizę jako plażę, wypoczynek nad wodą. A może wolicie zamiast Ibizy Volkswagena Polo lub Audi A jeden? Czekam na Wasze komentarze, no i zapraszam na kolejny odcinek. Pamiętajcie, aby subskrybować i zaznaczyć dzwoneczek, jeżeli chcecie być na bieżąco. Dziękuję bardzo, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.